Witam Was bardzo magicznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać różdżkę Maleficent. Przede mną leży długi drut, który zgięłam na pół. Drut ten sięga od podłogi do ramion. Myślę, że jest to najlepsza wysokość dla różdżki Maleficent. Dodatkowo drut zabezpieczyłam srebrną taśmą klejącą, aby się nie rozchodził i był w miarę sztywno. Kolejnym etapem będzie owinięcie go folią aluminiową. Teraz owinę małą latarkę w tym miejscu folią aluminiową.
Teraz biorę papier do pieczenia i będę owijać różdżkę.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Aby łatwiej było wyciągnąć latarkę, przywiążę do jej końca taką cieniutką wstążeczkę. Dzięki temu łatwiej będzie mi ją później wyciągnąć. Wstążeczkę umieszczam w taki sposób i wkładam latarkę. Jak widzicie, wstążeczka delikatnie wystaje, pociągam za nią i latarka bez problemu wychodzi. W tym tutorialu to już wszystko, a ja Was magicznie zapraszam na drugą część. Cześć!